Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy. Moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Global Quiz. Słuchajcie, e, bardzo się cieszę, że jesteśmy. Ja dzisiaj będę kontynuował, słuchajcie, mm, e, jakby mój wątek, który, który podjąłem już wczoraj, krzyżówkowy, tam, tam już jakby część rzeczy opowiadałem, tłumaczyłem. Dzisiaj jeszcze zostało z moich przygód zeszłotygodniowych do opowiedzenia kwestie samochodowe, <laughs> więc, e, więc to jeszcze dzisiaj będzie w opowieściach. No i co, i bieżączka, nie? Więc tak, może od bieżączki zacznijmy. E, o, Wiedźmin. Zagramy sobie Wiedźmina? Quiz Wiedźmina? Nie grałem nigdy tutaj, poczekajcie, chyba będę musiał kichnąć. Oj, stanowczo tak. Mm-hmm. No to dawajcie Wiedźmina. Kto jest producentem? No, C D Projekt Red, nie? To jest akurat easy. No, Wiedźmina przeszedłem dwa razy całego. Trójka z dodatkami to dwa razy przyszedłem. Z jakim zapachem jest kojarzona Yennefer? Cierpka jak agres, słodka jak bez. Dokładnie. To akurat powinniśmy wiedzieć wszyscy, ale easy quiz. E, jak zginął Geralt? E, przebity widłami przez chłopa na koniec książki. Podczas pogromu riwijskiego. Ale easy quiz, patrzcie na to. Rodzice Ciri to... E, Boże, Calanthe i Jesz. Czekajcie, żebym się teraz nie walnął w to. Jesz był... Calanthe czy Pavetta, żebym teraz się nie palnął. Calanthe to jej była babka, ona była Pavetty. Emhyr to... tak, dokładnie. Emhyr. Emhyr też Jesz, tak, no to o to chodziło. Z jakiej wiedźmińskiej szkoły był Leto? On był ze szkoły żmii. To była dodana szkoła i nie było w oryginalnej książce. W oryginalnej były trzy szkoły. Ale jest Nilfgaardzką szkołą. Stolicą Temerii jest... Temerii Wyzima? Wyzima, tak mi się wydaje. Temeria to jest ta Francja tak zwana, to jest Wyzima. Vengerberg to jest gdzie indziej, Sintra to jest Sintra, Novigrad to jest Wolne Miasto, więc Wyzima. W Wiedźminie pierwszym graliśmy w Temerii. Przez kogo został pasowany Geralt w nagrodę za obronę mostu na Jarudze? Przez e, Mewę, królowę Lirii. Tak? Lirii albo Rivi, nie jestem pewien. Królowej Rivi i Liri, o dokładnie. I od tej pory mógł się nazywać Geraltem z Rivii zgodnie z prawdą. Dokładnie tak było. Okej. Do jakiej bandy dołączyła Ciri? Do Boże, ona była w... B, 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 B. Jak się ta banda nazywała? Żmije? Szczury? Szczury chyba. Tak to było. W książce, ale szeroki quiz. E, który aktor użyczył głosowi? Nie Boberek, chyba Rozenek. Tak mi się wydaje. No proszę, dziesięć na dziesięć. Rewelacja. No, no to nie do wiary.
Okej. To dziewięć na dziewięć dokładnie. Poszło super, słuchajcie, to widzę, że poszło tak szybko, to e, może z dwie areny zagramy najwyżej i tyle. Co wam chcę powiedzieć? Słuchajcie, udało mi się kupić samochód Peugeota trzysta osiem S W, dwa tysiące dziesiąty rocznik, sto sześćdziesiąt tysięcy najechany. E, więc tak, udało się to ogarnąć. To jest ten dieselek sto szesnastokonny, tak? sto szesnaście koni ma chyba ten dieselek. O, dobra, to widzę, że nie wiem, będę sobie klikał kraj smoka. W Hearts of Iron, jak ich zagrasz pod faszyzmów, to jest Empire of the Roaring, Thundering Dragon, coś takiego, więc tak bym powiedział. Eee, czy Roaring Dragon, nie pamiętam. Um, więc, więc, więc udało się kupić, słuchajcie, no nie, nie bez przygód, nie? Bo to jak kupowanie samochodu. Mam to szczęście, że mój teść kiedyś pracował jako handlarz samochodów, więc on po prostu dobrze się na tym znał i jakby powiem wprost, mój teść wykonał w tym wszystkim dziewięćdziesiąt dziewięć procent roboty. Jeszcze ten samochód się zepsuł w najgorszym momencie świata. Bo akurat jak mieliśmy jakiekolwiek odłożone pieniądze, to wydaliśmy je teraz na szafy wnękowe, bo cały czas, że tak powiem, e, nie wiem, co to jest. E, e, więc cały czas jest tak, że no jednak mimo wszystko w tym mieszkaniu jest kupa rzeczy do zrobienia, bo jak my je robiliśmy, to robiliśmy je opór szybko, no bo żona była wtedy w ciąży, a wiedzieliśmy, że zaraz się będzie rodził mały, więc takich rzeczy jak szaf wnękowych nie robiliśmy, kupiliśmy dwie takie szafy, wiecie, z Ikei za trzy stówy i tyle, takie proste dziady takie, e, brzydole, żeby po prostu stanęły i tyle, więc teraz zaczęliśmy robić wnękowe i akurat zapłaciliśmy, słuchajcie, połowę zaliczki za wykonanie, całą gotówkę, którą mieliśmy odłożoną i się rozpieprzył ten samochód, więc jeszcze musiałem gdzieś tam pożyczyć hajsy i tak dalej, więc mówię, po prostu masakra. W którym punkcie znajduje się Kopenhaga? Kopenhaga jest na wyspie i to jest chyba cztery, tak mi się wydaje. Chyba było to pytanie w ogóle. Mm, tak mi się kojarzy. No, więc, więc tak to wyglądało w ogóle w kontekście tego samochodu na początek. Mi mówię, teść po prostu wyrąbał już po prostu po tych wszystkich, kurde, otomoto, Allegrach i innych tych rzeczach on się rąbał, wydzwaniał, kręcił tu. Najpierw byliśmy w Raszynie jeden samochód oglądać, ale tam coś śmierdziało, nie? Tam było coś jakieś takie nie bardzo. I w końcu udało się do Tomaszowa Mazowieckiego. Tam kupiłem samochód. W końcu od takich normalnych ludzi, porządnych. Tak się przynajmniej wydawało i ten samochód był... E... A ja wiem. A ja wiem. Nie znam się aż tak. No, więc tu szczęśliwie się udało. O, o dobrze trafiłem. Udało się, wiecie, wstrzelić naprawdę porządny ten, ten, ten model konkretny. No nie jest zły model akurat tak strasznie, więc, więc mówię, może tak na pięć sześć lat temu teraz do zrobienia mam tak dla bezpieczeństwa, bo rozrząd był tam robiony trzy lata temu, czyli tak jakoś tam chyba pięćdziesiąt tysięcy kilometrów temu, gdzie rozrząd na tym silniku to tam sto dwieście mógłby spokojnie wymieniać. Na fladze którego państwa po raz pierwszy użyto krzyża skandynawskiego. O, ja wiem. No powiedziałbym, że może Dania, bo Dania była pierwszym z tych największym krajem, powiedzmy.
Więc tak bym rzucił. Ale no, Dania dobrze rzuciłem. Okej, to zagramy sobie jeszcze raz oczywiście, wiecie, całą arenę, nie? Teraz tak sobie przeklikałem. O, więc tam jest jeszcze rozrząd do zrobienia i coś jeszcze było, nie? Fajnie, bo był legitny, bo tam były, wiecie, z, z serwisów, jak były szkody, wszystkie było opisane z kilometrami, więc się wszystko zgadzało. No i jeżdżę sobie nim teraz i już jest, no, powiem wam, że naprawdę fajnie. O, patrzcie, drugie miejsce. Wjechałem sobie na arenę tak o i zobaczcie, jak z buta wleciałem. Pfa, tylko Ksena mi rozjechała. No dobrze. E, no, więc, więc co? No fajnie, fajnie, że już, że już jest ten samochód. Dla mnie jest w ogóle, wiecie, przesiadka, kurde, skala jest w ogóle tam. No bo wiecie, no jednak jeździłem Carino z dziewięćdziesiątego siódmego roku, która, no... O, ja ją kupiłem za dwa i pół tysiąca złotych czy coś takiego. No jak to samochód za dwa i pół tysiąca złotych, no tam mogło wszystko dupnąć, nie? Więc y, szczęście, że, że, że to się stało, jak ja sam jechałem bez rodziny. O, dziękuję za pytanie po niemiecku. Kurwa. Nie wiem. No. Yy, więc, więc, więc szczęście, że się udało zamienić. No i to wiecie, kurde, samochód, wiecie, jakiś kurde klimatyzacja strefowa. Ma tą szybę taką, dach ma ten taki z, z szyby, więc to zajebiście akurat wygląda. No i fajnie, wiecie, już jechaliśmy teraz ostatnio, odwiedziliśmy tam znajomych w Warszawie, więc pojechaliśmy już samochodem, wiecie, z, z małym, nie, z żoną i tak dalej. No to jest inny komfort jazdy już zupełnie, więc tak. No szkoda, że to niestety musiałem się gdzieś tam zapożyczyć na to, musieliśmy się zapożyczyć na to, bo, bo mówię, akurat wbrew, wbrew wszystkim pozorom to, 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 to nie jest tak, że zarabiam jakieś kokosy. <laughs> Ile chromosomów mam mu? Nie, nie wiem, nie wiem. Bladego pojęcia nie mam. Wiem, że to jest mieszanka, ale w ogóle się na tym nie znam. Więc nawet nie chcę coś strzelać. Aha, w połowie, okej, dobra, w porządku. No, więc, więc cieszę się, że, że się to udało zrobić. A, wracając. To nie jest tak, że zarabiam jakieś kurde kokosy, więc, więc zresztą mniej więcej kiedyś wam już opowiadałem, że to też nie jest projekt, który jeszcze jakoś specjalnie zarabia, bo, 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 bo model biznesowy jest tam zupełnie inny. W Genewie chyba. Albo któryś z tych amerykańskich mógł być faktycznie, bo to były trzy ośrodki naukowe amerykańskie. Coś mi Genewą pachnie, nie wiem czemu. No właśnie. No właśnie, no właśnie, właśnie. Więc taka przygoda z tym. Ja po prostu się tak nie znam, jak się ci, tym językiem, co oni operują, wiecie, przy tych samochodach. Ja mam wrażenie, że to jest specjalnie jakoś utrudniane, mówi się tym specjalistycznym językiem, żeby, kurde, ludzie normalnie nie rozumieli, o co z tym chodzi, nie? Jakieś, kurwa, dwumasy, srasy. Przecież ktoś się o tym zna, to jest dla niego idiotycznie proste, ale w Syrii. Tygrys Eufrat, no chyba nie bardzo, nie? W Syrii, nie wiem. Tak mi się wydaje, że Tygrys Eufrat to płynie, Eufrat też płynie tamtędy. Byłem przekonany, że Tygrys i Eufrat to płyną przez ten, przez Irak, nie? I chociaż faktycznie Mezopotamia tam niby jest, nie? No nieważne. Więc, więc mówię, dla mnie jest to, dla mnie jest to czarna magia, ja się na tym nie znam, więc mówię, szczęście, że mam teścia, jakiego mam, który po prostu się na tym zna. Jak... On też chyba hobbystycznie, mam wrażenie, że jak się raz jest handlarzem, to się do końca życia nim zostaje. Parlament najstarszy będzie w Wielkiej Brytanii.
Albo Polski? Chyba Wielkiej Brytanii. Islandii. A, Altingi. Oni to liczą jako ten, że Alting to jest... Alting kojarzę, no to z tych wszystkich nordyckich rzeczy, ale że to jest parlament? No to ciężko powiedzieć, no, że to był parlament, no to nie było sprawy. Islandia latami była przecież, nie była niepodległym krajem, więc no, takie pytanie. No, to żeby jakaś tam rada, to... Dobra, nieważne. Wygląda jak hipopotam, nie? A może to też być świnia w gruncie, chociaż nie wiem. Hipopotam mi tak wygląda. Um, no, więc mówię, tyle, że ta przygoda się zamknęła. Z bieżących rzeczy już właśnie dzisiaj był powrót na siłownię, więc jestem po prostu taki zapalony fajnie, że strasznie się cieszę. W ogóle słuchajcie, mogę wam jedną historię powiedzieć. Jak kiedyś byłem młodszy, to, to miałem sześć lat, więc to będę rzucał datami. Ja miałem sześć lat i chodziłem jeszcze w Lublinie takiego szkółki piłkarskie, coś tam, wiecie, kariera sportowa, piłkarz, jak byłem młody i tak dalej. Eee, czekajcie, która rzeka przepływa lub stanowi granicę największej? Chyba Dunaj. Um, więc yy, było tak, że poszliśmy do, na badanie wzroku. Najpierw mój brat i od razu rodzice wzięli też mnie, nie? I wtedy doktor powiedział tam coś takiego, że o, bo jest ryzyko odklejenia siatkówki. Nie mogłem wtedy wyczynowo trenować sportu żadnego. E, no i lata minęły, to musiał być dziewięćdziesiąty siódmy rok, no bo to ja miałem sześć lat. E, więc minęło, minęło lata, nie? No i jakby zawsze żyłem z tym, że no tak nigdy nie mogę jakiegoś sportu wyczynowo uprawiać, nie? A jakoś tak było ostatnio, że z Manuelem rozmawiałem, bo on też jakby pracuje też i, i robi boks tajski, nie? Muay Thai. A ja wiem, może długo. Um, I jakby tam właśnie zarzucił, że a, bo teraz będziemy mieli taki trening bardziej wydolnościowy, będziemy mieli teraz przez cały następny miesiąc. No i tak właśnie rzuciłem, a mówię, za słuchaj, a może jakieś tam te ciosy byśmy popracowali, jakieś proste rzeczy z tego Muay Thai. No ja zawsze jakoś tak bardzo lubiłem sztuki walki oglądać, mnie to tam gdzieś, gdzieś cieszyło. Mój młodszy brat, na szczęście Marcel, który z nami pracuje mniej więcej, jest lamus, bo skończył, kurde, karate, on Kyokushin chyba, tak? Tą, tą, tą szkołę karate. Na brązowym pasie, na tym, znaczy jeden przed czarnym, nigdy czarnego nie zrobił, więc jest ciapokiem. Nie wiem, jak się ten kapelusz nazywa. Um, więc yy, jakby zawsze mi się sztuki walki podobały, lubiłem to, więc yy, ten aspekt sportowy oczywiście. Ja, i tak jakoś mówię mu, że no tak, no bo możemy to porobić, no ale wiesz, ja nigdy nie będę mógł jakoś walczyć z kimś, no bo mam zawsze to ryzyko odklejenia siatkówki, nie? I tak jakoś potem pomyślałem, no mówię, ale z drugiej strony to było tyle lat temu, nie? I tak zagadnąłem do żony, bo moja żona jest optometrystą, nie? I opowiedziałem całą tą historię, ona tak nagle mówi, kiedy to było? Mówi, w dziewięćdziesiątym siódmym, no tak. On mówi, no tak, no to ryzyko odklejenia siatkówki istnieje faktycznie, jeżeli na przykład jest taka gigantyczna wada wzroku, czy jakieś minus osiem, dziewięć, dziesięć, tak, tak bardzo duże. Eee, nie wiem. Um, Więc no ja mówię, no tak, no ja tam cztery, pięć mam coś takiego, powiedzmy, w połowie jakoś, nie? A, no mówi, no tak, no bo na przykład ta historia pani Alicji Tysiąc, nie? Co tam było, że ona aborcji chciała dokonać, tak, bo tam groziło jej zdrowiu, że ją rodzi dziecko, no bo właśnie, na przykład poród naturalny, nie? No to jest właśnie taki rodzaj wyczyn, wysiłku, przy którym możesz właśnie utracić wzrok, jeżeli masz takie ryzyko odklejenia. Potem mówi, słuchaj, w dziewięćdziesiątym siódmym roku to te badania to w ogóle raczkowały, kurde, drugie miejsce, te badania to w ogóle raczkowały, to nie bardzo tak, tego nawet dużo było i tak dalej. No mówi, a ile ty robiłeś mniej więcej w martwym ciągu? Ja mówię, no tak rekordowo, to chyba miałem ten filmik tam chyba sto trzydzieści, sto czterdzieści i tak dalej. Mówi, no tak jakby ci miał siąść wzrok, to by ci siadł wtedy, nie? Ja tak mówię, no w sumie tak, robiłem przysiady ze sztangą i tak dalej. Nigdy nic się nie stało, więc niewykluczone jest tak, że, że tak powiem, żyłem latami jakimś przeświadczeniem, które niekoniecznie było prawdziwe, ale mówię, tak czy siak będę chciał pójść do lekarza jeszcze to sprawdzić. I może będzie tak, że, że rzeczywiście będę w stanie popracować sobie jeszcze z jakimiś sztukami walki. Zawsze mnie jakoś to cieszyło i bawiło, więc to jest fajna sprawa. E, chciałbym sobie zawsze kiedyś to zrobić. A jeszcze wiem, że, że mam ludzi naokoło siebie, którzy, którzy i chodzą do klubów i znają się troszkę na tym, więc to zawsze fajne dla ruchu. Cieszę się, że gdzieś tam do tego ruchu wróciłem. Wam też polecam, wam też życzę miłego dnia, no i mam nadzieję, że się podobało. Ja bym Ignacy, byście wy. A to był global quiz kropka org, a my widzimy się jutro. Bye.